Dzień dobry, nazywam się Maciej Trąbski, jestem radcą prawnym. Dziś omówimy dwa kolejne narzędzia tarczy antykryzysowej, to jest świadczenie postojowe i zwolnienie ze składek ZUS. To wideo jest podzielone na kilka części, a w opisie na dole znajdziecie takie znaczniki czasu, dzięki którym możecie przejść do tej części wideo, która Was interesuje, jeżeli nie chcecie oglądać całości, tylko, tylko wybrany fragment. Szczególnie jeżeli chodzi o świadczenie postojowe, w zależności od tego, czy dotyczy Was ono ze względu na zawarcie umowy cywilnoprawnej, czy ze względu na samozatrudnienie, zwróćcie uwagę, żeby oglądać odpowiednią część tego wideo. Jak zawsze, jeżeli to wideo Wam się podoba, odpowiedziało na Wasze pytania, e, prośba o łapkę w górę i o udostępnienie na swoich profilach społecznościowych, a jeżeli macie do mnie jakieś pytania dotyczące tych rozwiązań, to również e, zadawajcie je w komentarzach albo piszcie do mnie prywatnie. Ok. Zaczniemy od ogólnych informacji na temat świadczenia postojowego. To świadczenie to jest zupełnie inny instrument niż dopłaty do wynagrodzeń, które omówiłem w poprzednim wideo. Jeżeli interesują Was dopłaty do wynagrodzeń, to gdzieś tu na górze się pojawi link do tego filmu. Natomiast świadczenie postojowe ma zupełnie inny krąg uprawnionych, zupełnie inne przesłanki dotyczące jego przyznania, a zupełnie w, do innego organu się, się zwracamy, no i oczywiście inna jest też wysokość i częstotliwość wypłaty tego świadczenia. A zatem uprawnionymi do otrzymania świadczenia postojowego są wszystkie osoby, które pracują na umowach cywilnoprawnych albo są samozatrudnione, prowadzą działalność gospodarczą. Jeżeli jesteś zatrudniony w oparciu o umowę o pracę, to to postojowe Tobie nie przysługuje. Natomiast jeżeli jesteś zatrudniony, wykonujesz swoją pracę na podstawie umowy agencyjnej, umowy zlecenia, umowy o dzieło, jakiejkolwiek innej umowy o świadczenie usług, albo jesteś samozatrudnionym, wówczas przysługuje Tobie to świadczenie postojowe. Ale jednocześnie nie możesz być objęty ubezpieczeniami społecznymi z innego tytułu. To znaczy, jeżeli jesteś zatrudniony na etacie i pracujesz na podstawie umowy o pracę, ale jednocześnie Twoim drugim źródłem dochodów jest umowa zlecenie, to wówczas na bazie tej umowy zlecenia nie będziesz mógł utrzymać tego świadczenia, otrzymać tego świadczenia postojowego. Ustawa mówi, że jeżeli masz kilka umów zlecenie albo kilka umów o dzieło, może zachodzić prawo konkurencji do świadczenia postojowego, ale wówczas przysługuje ono Tobie tylko i wyłącznie raz. Także jeżeli masz kilka umów zlecenie, w mojej ocenie możesz ubiegać się o świadczenie postojowe. Jeżeli masz kilka umów o dzieło, możesz ubiegać się o świadczenie postojowe, natomiast nie możesz mieć innego rodzaju ubezpieczenia społecznego, nie możesz być ubezpieczony w ten sposób. Na przykład, jeszcze jeden przykład, jeżeli jesteś na przykład wojskowym i z tego tytułu jesteś objęty ubezpieczeniami społecznymi, a jednocześnie prowadzisz działalność gospodarczą, to na bazie spadku obrotów z tej działalności gospodarczej nie będziesz mógł domagać się przyznania Tobie tego świadczenia postojowego.
Kolejna różnica, czy kolejna specyfika te, tego świadczenia to są pewnego rodzaju ograniczenia, jeżeli chodzi o daty, jeżeli chodzi o kwoty. Najpierw daty. Zarówno umowa o dzieło, umowa cywilnoprawna, umowa zlecenie, jakakolwiek inna umowa, na podstawie której realizujesz swoje czynności, albo działalność gospodarcza nie może być rozpoczęta później niż pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Więc jeżeli rozpocząłeś prowadzenie działalności gospodarczej w lutym dwa tysiące dwudziestego albo w marcu dwa tysiące dwudziestego, to świadczenie postojowe nie będzie Ci przysługiwało i tak samo, jeżeli Twoja umowa cywilnoprawna została zawarta po pierwszym, przed pier-, po pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, również nie możesz skorzystać z tego rozwiązania. Kolejną specyficzną cechą tego świadczenia jest to, kto zwraca się o jego przyznanie. Jeżeli jesteś samozatrudnionym, występujesz samodzielnie z wnioskiem o przyznanie Tobie świadczenia postojowego. Jeżeli natomiast jesteś osobą, która realizuje swoje usługi na podstawie umowy o dzieło, umowy zlecenia czy innej umowy cywilnoprawnej, umowy agencyjnej, to wówczas z wnioskiem o wypłatę świadczenia postojowego zwracasz się niesamodzielnie, zwracasz się do swojego zleceniodawcy czy do swojego zamawiającego, powiemy w cudzysłowie, do firmy, która Cię zatrudnia i dopiero ta firma występuje do zusu z wnioskiem o wypłatę świadczenia postojowego. Już wspomniałem przed chwilą, że organem właściwym do ubiegania się o wypłatę tego świadczenia jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych, nie Urząd Pracy, tak jak w przypadku dopłat do wynagrodzeń, tylko właśnie ZUS. A świadczenie objęte tym instrumentem, świadczenie postojowe jest jednorazowe, czyli to jest kolejna różnica pomiędzy tym świadczeniem a dopłatami. Dopłaty przysługują na okres trzech miesięcy, natomiast świadczenie postojowe przysługuje tylko i wyłącznie jednorazowo. Nie jest ono wypłacane Twojemu zleceniodawcy zamawiającemu, ale trafi ono bezpośrednio na Twoje konto po rozpatrzeniu tego wniosku o przyznanie tego świadczenia. Ile zajmuje rozpatrzenie wniosku o przyznanie świadczenia postojowego? Podobno, zgodnie z informacjami udzielanymi, udzielonymi przez ZUS, pierwsze wypłaty mają nastąpić do piętnastego kwietnia, także rozpoznanie tych wniosków, jak możecie sobie zauważyć, zajmuje około siedmiu do dziesięciu dni. Dla przypomnienia, świadczenie postojowe mogą uzyskać następujące umowy cywilnoprawne. Umowa zlecenie, inne umowy o świadczenie usług, umowa agencyjna albo umowa o dzieło. Jeżeli jesteś zatrudniony na podstawie umowy o pracę, to świadczenie postojowe Tobie nie przysługuje. Pozostałe wymogi, które musisz spełnić, to umowa o dzieło czy zlecenie musi być zawarta przed pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Nie możesz być objęty ubezpieczeniami społecznymi z innego tytułu, te dwa wymogi już omówiłem. I kolejny wymóg, o którym jeszcze nie wspomniałem, to taki, że w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku, czyli jeżeli składasz wniosek w kwietniu, to w miesiącu marcu, Twój przychód z takiej umowy nie mógł być wyższy niż piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Jeżeli zawarłeś kilka takich umów, chodzi o sumę przychodów.
Kolejna istotna rzecz, musi dojść w, w ramach tej umowy, czy u Twojego zleceniodawcy, czy zamawiającego, czyli strony, z którą podpisałeś tą umowę, musi dojść do przestoju ekonomicznego, który powoduje brak możliwości w ogóle albo ograniczenie wykonania tej umowy. O co chodzi? Chodzi o to, że na skutek wystąpienia tej epidemii Twój zleceniodawca albo wypowiada Tobie tą umowę w całości, albo ogranicza jej wykonanie. Jeżeli natomiast zawarłeś taką umowę i spełniasz wszystkie te warunki, ale Twój zleceniodawca nie ograniczył Tobie w żaden sposób wykonania tej umowy, nie ograniczył Tobie wynagrodzenia z tej umowy, nie wypowiedział tej umowy, nie jesteś w takiej sytuacji uprawniony do uzyskania tego świadczenia postojowego. Kolejna istotna kwestia jest taka w tym zakresie, że ustawodawca nie wprowadza tutaj żadnych procentów. To, to znaczy Twój poziom wynagrodzenia nie musi spaść o piętnaście procent, dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć procent, ale w tym przypadku każdy spadek, jeżeli jest wywołany COVID dziewiętnaście, będzie uzasadniał to, żebyś mógł zwrócić się o to świadczenie postojowe. W skrajnych przypadkach nawet niewielka obniżka wynagrodzenia, powiedzmy, nie wiem, o dziesięć procent, o pięć procent, będzie Cię uprawniała do tego, żebyś wystąpił o to świadczenie. Następny aspekt, który musisz mieć na uwadze, to Twoje przychody w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku. Już o tym wspomniałem, o tym górnym limicie, ale ustawa wprowadza jeszcze dolny limit, który ma wpływ na wysokość tego postojowego. Otóż, jeżeli w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku Twoje przychody były niższe niż tysiąc trzysta złotych, czyli połowa minimalnego wynagrodzenia, wówczas otrzymujesz postojowe w wysokości tych właśnie przychodów, które osiągnąłeś w poprzednim miesiącu. Jeżeli na ten przychód składa się dochód z kilku umów cywilnoprawnych, to suma tych umów będzie wyznaczała wysokość Twojego wynagrodzenia. Zwróć uwagę, że jeżeli uzyskałeś przychód w wysokości tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt złotych, to przysługuje Ci tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Natomiast jeżeli to było tysiąc trzysta dwadzieścia złotych, to już przysługuje Ci pełne świadczenie postojowe, czyli dwa tysiące osiemdziesiąt złotych. To jest taka pewnego rodzaju nierównowaga w tym mechanizmie, ale, ale w ten sposób on został, on został ukształtowany. Co więcej, szczególnie jeżeli wykonujesz umowę o dzieło, która jest klasyczną umową o dzieło polegającą na tym, że rozliczasz się co do zasady po realizacji, po realizacji zamówienia i nie przyjąłeś zaliczki wcześniej, na przykład w poprzednim miesiącu, to jeżeli w poprzednim miesiącu z takiej umowy uzyskałeś wynagrodzenie zero, to również nie jesteś uprawniony do uzyskania tego świadczenia postojowego. Albo przysługuje Ci ono, co najwyżej przysługuje Ci ono w tej obniżonej wysokości, czyli tysiąc trzysta złotych. Tu ustawa wprost tego nie mówi. Natomiast sam fakt tego, że na przykład zawarłeś umowę o dzieło, która przewiduje, że za trzy miesiące po wykonaniu tego dzieła będzie Ci przysługiwał przychód dziesięć tysięcy, i obecnie zamawiający odstąpił od tej umowy, to nie jest podstawa do tego, żeby ubiegać się o świadczenie postojowe. Kluczowy aspekt, jeżeli chodzi o to, jak to zrobić, jak złożyć wniosek o świadczenie postojowe, to tryb, w jaki, w jaki ten wniosek jest składany do zusu. Otóż nie składasz tego wniosku osobiście, ale musisz zwrócić się do swojego zleceniodawcy czy zamawiającego z prośbą o to, żeby taki wniosek złożył w Twoim imieniu. I teraz tutaj uwaga do zleceniodawców właśnie i zamawiających. W tym wniosku, zaraz zresztą to zobaczycie, ja ten wniosek z Wami no nie wypełnię, ale pokażę Wam, pokażę Wam, jak ten wniosek wygląda i, i trochę o nim opowiem. To Wy w tym wniosku za swojego zleceniobiorcę czy za swojego wykonawcę dzieła składacie pewnego rodzaju oświadczenia, tak? Między innymi oświadczenie o tym, że on nie posiada innych tytułów do objęcia ubezpieczeniem społecznym i tak dalej. Zadbajcie o to, żeby te fakty sobie do akt wewnętrznych udokumentować, więc te oświadczenie, które składacie w imieniu swojego zleceniobiorcy czy wykonawcy, powielcie te oświadczenia tak, żeby ta osoba również je Wam podpisała, tak, żeby potwierdziła Wam, że, że te okoliczności, co do których Wy oświadczacie, że są prawdziwe, rzeczywiście, rzeczywiście są prawdziwe. Ostatnia kwestia to wypłata tego świadczenia i, i wysokość tego świadczenia. Co do zasady to świadczenie jest wypłacane w wysokości dwa tysiące osiemdziesiąt złotych, czyli osiemdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia za pracę. Natomiast, tak jak już wspomniałem, jeżeli sumy wynagrodzeń z ostatniego miesiąca są niższe niż pięćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia za pracę, czyli niższe niż tysiąc trzysta złotych, to wysokość takiego postojowego będzie równa wysokości wynagrodzenia z poprzedniego miesiąca. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o takie ogólne informacje. Teraz rzućmy okiem na stronę zusu i spróbujmy wspólnie uzupełnić sobie ten wniosek. No dobrze, znajdujemy się teraz na stronie ZUS. Mamy tutaj odnośnik tarcza antykryzysowa, klikamy ten odnośnik. A tu opisane są wszystkie instrumenty pomocowe, z których możemy skorzystać. Wybieramy świadczenie postojowe dla osób, które wykonują umowy cywilnoprawne. Klik. Tutaj mamy szczegóły dotyczące tego, komu, komu przysługuje to świadczenie, na jakich warunkach. To już wszystko dla Was omówiłem. Teraz przejdziemy do złożenia wniosku. Pobieramy sobie wniosek R S P C i otwieramy go sobie. Część pierwsza. Dane zlecającego lub zamawiającego wykonanie umowy cywilnoprawnej. Wpisujemy tutaj dane spółki, która w cudzysłowie zatrudnia, N I P, REGON, PESEL-u nie wpisujemy, jeżeli to jest osoba prawna, w polu imię, nazwisko wpisujemy nazwę podmiotu, dane adresowe, standardowe dane, dane osoby wykonującej umowę cywilnoprawną w części drugiej. To są wszystko dane standardowe. Zwróć uwagę, musisz podać również numer rachunku bankowego, na który ma być wypłacone świadczenie postojowe, bo ono nie trafi do Ciebie, tylko bezpośrednio do tej osoby, która jest objęta nim.
Część trzecia, informacje dotyczące zawartej umowy, rodzaj umowy, data zawarcia tej umowy, okres, na jaki została zawarta, czy odstąpiono od tej umowy, jeżeli tak, to w jakiej dacie i oświadczenie, że albo umowa nie doszła do skutku, albo nastąpiło ograniczenie wykonywania umowy. I do wniosku załącza się kopię umowy cywilnoprawnej. Zwróć uwagę, że nie załącza się ani kopii oświadczenia o odstąpieniu, ani kopii porozumienia czy aneksu dotyczącego, yy, dotyczącego ograniczenia tej, tej umowy. Możesz to oczywiście zrobić, natomiast nie ma tego bezpośrednio wskazanego we wniosku. Część czwarta to informacja o przychodzie z umowy. I tutaj na początku wpisujemy miesięczny przychód, który z umowy wynika. Jeżeli w umowie zastrzeżono przychód jednorazowy czy, czy ratalny, no to musicie to opisać. Ten formularz jest edytowalny, można go zmieniać, można tutaj wpisać całkowity przychód, zaznaczyć to odpowiednio, tak żeby było, było to jasne. Natomiast i tak najważniejsze jest pole drugie, tak, to o którym już wcześniej mówiłem. Przychód osiągnięty w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia i tu, yy, tu należy wpisać tą, tą kwotę przychodu. Na końcu oświadczenia. I te, zwróćcie sobie, zwróćcie uwagę na te oświadczenia. Tu jest oświadczenie, że nastąpił przestój w prowadzeniu działalności w następstwie wystąpienia COVID dziewiętnaście. To oświadczenie, to oświadczenie składacie. Że osoba ubiegająca się o świadczenie postojowe uzyskała w miesiącu poprzedzającym miesiąc przychód nie wyższy niż piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Dane zawarte we wniosku są zgodne ze stanem faktycznym i prawnym, a osoba nie podlega ubezpieczeniu z innego tytułu i, innym, i przychód z innych umów cywilnoprawnych. Także te oświadczenia w części jeden tutaj powinny być złożone również przez osobę, która wykonuje tą działalność, tą działalność dla Was, te usługi, dlatego że Wy składacie to oświadczenie z kolei pod rygorem odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywych zeznań. Także musicie mieć w razie czego dokument, który będzie, będzie dowodził Wam to, że składaliście to oświadczenie, będąc w pełni przekonanym, że ono ma taką treść. Tak wygląda właśnie wniosek R S P C, na podstawie którego możecie się ubiegać o przyznanie świadczenia postojowego. Jeżeli macie do niego jakieś pytania, to piszcie śmiało, jeżeli nie, przechodzimy do samozatrudnionych. Świadczenie postojowe dla samozatrudnionych rządzi się zupełnie innymi prawami niż to dla osób wykonujących umowy cywilnoprawne. Tak jak mówiłem w części ogólnej, działalność gospodarczą musicie rozpocząć przed pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku i nie mogliście jej zawiesić do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Jeżeli zawiesiliście ją w lutym, marcu, kwietniu, możecie korzystać z postojowego, natomiast jeżeli zawiesiliście ją wcześniej, niestety nie możecie.
Istotna jest ta magiczna kwota piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Jeżeli w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku uzyskaliście przychód przekraczający tą kwotę, nie możecie korzystać ze świadczenia postojowego. Jeżeli niższą, możecie korzystać ze świadczenia postojowego. Zwróćcie uwagę, że jeżeli na przykład w marcu nie odczuliście jeszcze tak bardzo skutków tej epidemii, natomiast spodziewacie się, że w kwietniu wasze wynagrodzenie spadnie poniżej tego poziomu, poczekajcie z wnioskiem o świadczenie postojowe do maja. Miesiąc poprzedzający złożenie wniosku jest również istotny z drugiego względu, bo musicie zbadać, czy wystąpił u Was spadek obrotów gospodarczych, bo tylko wtedy, z jednym wyjątkiem, o którym powiem wcześniej, możecie domagać się wypłaty tego świadczenia. Otóż patrzymy tak naprawdę na dwa miesiące poprzedzające złożenie wniosku. W naszym przykładzie patrzymy na marzec, czyli miesiąc bezpośrednio przed kwietniem, i na luty. I teraz przychody z lutego i przychody z marca muszą pozostawać w takiej relacji, że przychody, przychody z marca muszą być o co najmniej piętnaście procent niższe niż przychody z lutego. Jeżeli wystąpi u Was taki spadek obrotów gospodarczych, możecie ubiegać się o świadczenie postojowe. Jeżeli nie, pozostaje Wam druga możliwość, żeby to świadczenie uzyskać, to jest zawieszenie działalności gospodarczej. Ustawa mówi, jeżeli zawiesisz działalność gospodarczą po trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, a jednocześnie w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku Twój przychód był niższy niż piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych, możesz korzystać ze świadczenia postojowego. Czyli jeżeli na przykład wniosek o zawieszenie działalności gospodarczej złożyliście w lutym, a o wypłatę świadczenia postojowego występujecie w kwietniu, to w marcu Wasze przychody oczywiście wynoszą, wynoszą co do zasady zero i wówczas możecie ubiegać się o świadczenie postojowe, spełniacie, spełniacie te warunki. Ustawa nie stawia żadnych dodatkowych warunków ani ograniczeń, czyli na przykład jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą i jesteś akurat na urlopie, na urlopie macierzyńskim, dalej możesz, możesz korzystać z tego świadczenia postojowego. Oczywiście zwróć uwagę, że spadek przychodów musi wynikać nie z faktu pójścia przez Ciebie na urlop macierzyński, ale z faktu wystąpienia tej epidemii. Także zakładamy sytuację, w której będąc na urlopie macierzyńskim korzystasz, dalej osiągasz, dalej osiągasz przychody i te przychody ulegają obniżeniu w tej sytuacji. Ustawa wprowadza też ograniczenie wysokości tego świadczenia do tysiąca trzystu złotych i takie ograniczenie dotyczy osób, które rozliczają się kartą podatkową albo korzystają ze zwolnienia podmiotowego w V A T.
Wniosek w przypadku świadczenia postojowego dla samozatrudnionych składacie samodzielnie, możecie to zrobić za pośrednictwem tego portalu ZUS P U E. Nie jest on może najbardziej intuicyjnym portalem, ale umożliwia złożenie tego wniosku. Jeżeli posiadacie ePUAP, to możecie zrobić to całkowicie online, nie ma konieczności wysyłania ani osobistego składania tego wniosku w urzędzie. Dobrze, rzucimy szybko okiem na ten wniosek, również zobaczymy, co tam się w nim, co tam się w nim znajduje w środku. Ok, jesteśmy już w, we wniosku R S P D, który dotyczy samozatrudnionych. Ten wniosek jest bardzo prosty. Musimy wpisać tutaj dane prowadzącego działalność gospodarczą i rachunek bankowy, formę opodatkowania w roku dwa tysiące dwudziestym. Zwróćcie uwagę, że tu właśnie jest wskazana karta podatkowa i zwolnienie z opłacania podatku, V A T albo pozostałe formy opodatkowania. Po trzecie, wysokość przychodów w miesiącach, dwa ostatnie miesiące poprzedzające złożenie wniosku, o tym już sobie, o tym już sobie rozmawialiśmy. I oświadczam, że przychód uzyskany w miesiącu poprzedzającym był niższy niż piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt. Podpisujemy to oświadczenie. Część czwarta jest dla osób, które zawiesiły działalność gospodarczą po trzydziestym pierwszego stycznia. One już nie wypełniają części trzeciej, tylko, tylko część czwartą i wpisują przychód osiągnięty w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku. Do tego oświadczenia oczywiście znów składane pod rygorem odpowiedzialności za składanie fałszywych zeznań, to jest odpowiedzialność karna. Tyle o świadczeniu postojowym. Teraz przejdziemy przez zwolnienie ze składek ZUS. To jest instytucja, która budzi bardzo dużo kontrowersji, bardzo dużo pytań. Jest skonstruowana w dość dziwny sposób, dlatego postaram się opowiedzieć o niej w tak szczegółowo, jak, jak tylko potrafię. Po pierwsze, istota tego rozwiązania to jest zwolnienie. To nie jest odroczenie, to nie jest rozłożenie na raty, to jest zwolnienie z obowiązku opłacania składek ZUS. Za ten czas, czyli za marzec, kwiecień i maj dwa tysiące dwudziestego roku, czyli składki płatne w kwietniu, maju i czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, e, obowiązek opłat przejmuje Skarb Państwa, a w tym czasie wszyscy, którzy, którzy są objęci ubezpieczeniami społecznymi, nadal są tymi ubezpieczeniami objęci. Kogo to dotyczy? Dotyczy to osób samozatrudnionych oraz osób, które zatrudniają nie więcej niż dziewięć osób, czy płatników składek, którzy zatrudniają nie więcej niż dziewięć osób. Co istotne, jeżeli chodzi o samozatrudnionych, to oni muszą osiągać w miesiącu poprzedzającym złożenie wniosku, czyli to będzie miesiąc luty, chyba że ubiegają się o częściowe zwolnienie, bo taka też jest możliwość, to wówczas miesiąc poprzedzający złożenie wniosku, to wynagrodzenie, przychody nie mogą być wyższe niż piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych, znowu ta magiczna liczba. Natomiast nie ma nigdzie w tej regulacji wymogu spadku przychodów. Tak? To, to, to oznacza, że Twoje przychody nie muszą spaść w następstwie epidemii ani o złotówkę i tak możesz ubiegać się o skorzystanie z tego rozwiązania.
Teraz ten limit wysokości przychodów nie obowiązuje również w przypadku płatników składek. Zwolniony z obowiązków płatnika możesz być nawet, jeżeli Twoje przychody przekraczają piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych, co jest zresztą naturalne, bo jeżeli, jeżeli byś osiągał przychód w wysokości piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych to i zatrudniał dziewięć osób, no to oczywiście jesteś w tej sytuacji niewypłacalny, tak? Więc to, to, to ograniczenie przychodowe tutaj nie obowiązuje. Teraz w jaki sposób złożyć ten, ten wniosek i jak to działa? Wniosek składamy do zusu, możemy to zrobić pisemnie, możemy to zrobić za pośrednictwem ZUS P U E yy, albo, albo ePUAP-u. Natomiast, yy, co istotne, ten wniosek składamy, nie, nie musimy go złożyć teraz przed datą, w której muszą być uiszczone składki, tylko składamy ten wniosek do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. To oznacza, że tak w praktyce przestajemy opłacać składki zusowskie teraz. Wniosek musimy złożyć do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Organ ma czas na rozpoznanie tego wniosku, jest wprost wskazane w ustawie, że te wnioski będą rozpoznawane nie teraz na bieżąco, ale w terminie trzydziestu dni od daty upływu tego ostatniego okresu. Czyli w tym os-, po tym ostatnim okresie, tak, tak, w, tak naprawdę, no to w lipcu po prostu te wnioski, te wnioski będą, będą rozpoznawane. A kolejna rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, to obowiązek przesyłania deklaracji. Jeżeli jesteście objęci takim obowiązkiem, to musicie deklarację przesłać, także jeżeli zajdą u Was jakieś zmiany albo, albo de-, po prostu przesyłacie, przekazujecie deklarację co miesiąc, to te deklaracje musicie koniecznie wszystkie terminowo przekazywać do, do ZUS, chyba że oczywiście ustawa zwalnia Was z tego obowiązku, bo na przykład tak jak w przypadku samozatrudnionych, jeżeli nie, nie zmieniło się nic, jeżeli chodzi o zakres Twojego ubezpieczenia w, w poprzednim miesiącu, no po prostu ta, ta, ta deklaracja się klonuje. Jeżeli są do tego, do tego podstawy, to ona, to ona oczywiście będzie mogła się klonować. To, ta, ta regulacja wprowadza pewnego rodzaju zamieszanie czy stan niepewności, tak? Bo, bo przestaniemy opłacać składki na ZUS w kwietniu, a dopiero w lipcu otrzymamy od urzędu, od urzędu odpowiedź, czy, czy, czy możemy, czy nie możemy. W szczególności zwróćcie uwagę na to, że z tego rozwiązania nie będą mogły skorzystać osoby, które w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zalegały ze składkami, z zobowiązaniami za należności publiczno-prawne, co do zasady oczywiście. Tak? Okej, to tyle jeżeli chodzi o świadczenie postojowe i zwolnienie ze składek ZUS. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, zadawajcie je prywatnie, kontaktujcie się ze mną przez media społecznościowe. Jeżeli film Wam się podobał, zalajkujcie go proszę i dzielcie się z nim innymi, tak żeby móc pomóc jak najwięcej, jak największej ilości osób. Tymczasem do zobaczenia i trzymajcie się, bądźcie zdrowi, zostańcie w domu.